Siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku Perfect Nation. Dzisiaj spróbujemy sobie wygrać pierwszy mecz w Tarczy Mistrzów. Nie wiem, jak nam się uda, może dalej będziemy grać. Nie wiem, dobra, czekajcie za chwilę, dam wam skrót spotkania. Spoko, znaleźliśmy przeciwnika, a oto jego skład. Myślę, że nie jest najlepszy na pewno jego skład. Yes! Fred. 1-0. Uuu. Tak, o to chodziło. Ładny szczupak, naprawdę pięknie, patrzcie się. To nie była zwykła główka, na pewno. Bum. To był piękny szczupak, to nie była główka. Zaraz będą, a Szymon, grasz na główki. A. Tak, Szymon może i gra na główki. Ale może i trudno jest grać na podglądzie, którym masz tam wszystko opóźnione i na którym obraz ci tak wieruje i mam taką samą jakość jak wy, którzy oglądacie mój film. I więc chyba nie będziecie zachwyceni. A tutaj od razu, kurde, odpowiedź. Kurna, co za... No, grajcie! No. I Lukas, dobrze. No muszę zagrać na główkę, no. No i co, kurde, no Fredu mi... No i super. Szymon gra na główki, tak, gdzie... Wiem, i to mnie wnerwia. Ja pierdykam, no. Ronaldinho. Ronaldinho. Dante, gol. Dante ich uspokaja, oczywiście. Czerwona kartka. Tak. I już się wszystko układa po mojej myśli. 22 metry. Kto tam ma silną lewą nogę? Lewa noga, Luis Gustavo oczywiście tu musiał pójść. I moja taktyka. Lukas. Lukas biegnie skrzydłem, oczywiście. Muszę zagrać tak. Tak jak zawsze, tak jak zawsze, pyk. Yes! 4-2. Znowu Fred. Nie Fred. Kurde, Gustavo, przez ciebie bramkę teraz tracimy. Fuck you! No co, ludziska, ja się z wami żegnam. To był taki pierwszy odcinek, w którym chciałem wam to wszystko przedstawić. Tak, czekajcie, ja jeszcze kupię hiszpańskiego bramkarza. Albo nie, to portugalskiego, Jezus Maria. Hiszpańskiego. What the fuck.
To co ludzie, tak wygląda na razie nasz hiszpański skład. DGA na bramce i Puyol na środku obrony. Na środku obrony jeszcze nie wiem, kto się później pojawi, ale na pewno ktoś się jeszcze pojawi. Dobra ludziska, to ja się z wami żegnam. Na razie, do usłyszenia i piona!